Ale tu pięknie. Płytka woda. Szczupaki z płytkiej zarośniętej wody. Siemano. Dzisiaj będziemy łowić z pontonu. No i czekam tutaj za Patrykiem. Ponton już napompowany. Kilka rzutów i taki pasiak, tylko bardzo zarośnięty zbiornik w lesie. Metr, metr 20 głębokości. Ale dzisiaj będziemy dłubać za szczupaczkiem. Do zobaczenia nad wodą i mam nadzieję przy rybie. A i tutaj by było trochę czyściej. Przy trzcinie teraz też tam było uderzenie, widziałem.
No.
Znowu jakieś szarpnięcie.
Muszę powiedzieć, że na początku nie byłem zachwycony, jak to zobaczyłem.
Optymistycznie <laughs> nastawione. No tu jest to, że...
Ale zaczynam zmieniać zdanie.
Oj! Jest dużo tych czepideł. O, widzisz. Za szybko to prowadzę, nie wiem. Zobaczymy jeszcze chwilę.
Spróbujemy. Kanibala. Pierwsza rybka.
No, chyba okoń, ale siadł tu w ten muł tu, kurde, tu jest tyle tych wodorostów, że to jest szok. Co to jest?
Ciężkie łowisko, ale
Okonek. Weźmiesz go podbierakiem? Ale wjechał. Offsetowy hak.
ładny.
Drugi, bo z brzegu jednego jeszcze dostałem. Ładny, dobra. Pasuje. Pięknie. Znowu takie dziwne jakby ugryzienie. Mamy rybkę, kolejną rybkę.
Elegancko, ale powoli tak strzelił, ci powiem, że
Na 50 też będzie wymiar, ale to robi szum.
ładny.
Ta gumeczka jest dobra.
Ładny, będzie 60.
Więcej będzie niż 50, no.
55. Będzie.
Pięknie, dzieje się.
Płetwę ma ładny.
No jest rybka na dzikiej wodzie.
Ale ważne, że jest rybka.
Pierwszy raz praktycznie. Kolejny wymiar. Pięknie się dzieje. Poszedł ładnie.
Tu stoi.
Ale szczupak podjechał. Z 80 w wodzie tak na oko. Wiesz jaki duży? Wystraszył się przy pontonu.
Nie.
Odbił w prawo.
Może być.
Jest.
Puszczamy szczupaczka.
Puszczamy byczka i wrzuć kamerkę do wody. Albo coś, ale była rybka. Teraz ładnie uderzył. Nie obciął.
Nie.
Ale było uderzenie. Jest sunięta guma.
Może okonek.
Patrz, nie okonek, szczupaczek, bo nie miałem śladu. Nowa gumka.
Kurde, szczupaczek.
Szczupaczek, no.
Wymiar znowu.
Zmieniłem, aby przynętę. Tą twoją od ciebie. Weź.
Dasz radę?
Mhm. Nie, ten wymiar, no na styk może mieć.
Jest wymiarek.
Ale no 50 nie będzie miał.
47 może.
Ale zmiana przynęty i od razu.
Ale jednak to miejsce cały czas, nie?
Mhm.
Nic się nie wystraszyło.
Ci odbezpieczymy kolego. Nie ugryź. O, odczepił się. Jeszcze jest mysik. Oddaj. Ugryź siatkę. No taki. 45 plus.
Mogłeś dać kamerę na chwilę, bym się zrobił.
No, ale poszedł. Warunki jak na morzu. O kurde. Kończymy wypad, bo nie dało się rzucać tak. Wiatr obrócił się w drugą stronę, jest masakra. No, ale wynik całkiem, całkiem pierwszy raz na tej wodzie. Poczekamy aż listopad, może jeszcze w grudniu, jak to zielsko zejdzie, to będzie fajnie pewnie. Lajkujcie, jak się podobało. Siemano, do następnych wypadów.